Pierwsza połowa z przeciwnikiem, który bije się o awans do Ekstraklasy i widać było, że gramy jak równy z równym. I można było po pierwszej połowie wywnioskować nawet, że możemy 3 punkty zarobić, ale gdzieś to przypadkowa bramka, potem po tej pierwszej bramce jeszcze tak gra nie padła, ale już druga bramka podcięła nam skrzydła, no i niestety skończyło się jak skończyło. Wiadomo, punkty są potrzebne, ale nasza gra, no już na Resovii pokazaliśmy, że jesteśmy w stanie te punkty zdobywać. Pierwsza połowa z Arką pokazała, że jesteśmy w stanie nawiązać walkę z każdym przeciwnikiem w tej lidze. Dlatego jestem optymistą na te kolejne mecze, bo też nie ukrywajmy, czasem w meczach brakuje nam szczęścia gdzieś. Przeciwnik strzeli bramkę życia, jakaś piękna bramka zaraz, jakaś przypadkowa, ale szczęście zawsze wraca i Suma summarum równa się 0, dlatego ja myślę, że teraz szczęście pod koniec zacznie dopisywać nam i tym samym my zaczniemy sobie dopisywać punkty, bo nasza gra naprawdę od Resovii wygląda nieźle.
No tylko, że do Kielc będziecie jechać teraz bez Mateusza Bartkowa, który dostał czerwoną kartkę. To może być duże osłabienie, bo jednak Mateusz właściwie od początku rundy był podstawowym zawodnikiem. Powiedz mi, jak tobie się współpracuje w tym nowym bloku obronnym właśnie z Zalepą, z Bartkowem?
W tych pierwszych meczach chyba było można zauważyć jeszcze, jak ja grałem na samym początku, że może się tak nie rozumiemy, ale teraz już i dotarliśmy się na treningach i swoje też razem zagraliśmy i też poznaliśmy się jako ludzie, tak, co jest też ważne i myślę, że no, ja się dogaduję bardzo dobrze, zresztą jak i z każdym z drużyny, to po prostu trzeba wychodzić i grać. Już w Kielcach możemy, chcemy i wywieziemy 3 punkty, tak?